Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj update'cik rośliniaka 112. Nic specjalnego się tutaj nie stało, żeby można było to jakoś gruntownie update'ować, ale jako że przypomniałem sobie, że dokładnie rok temu, dokładnie w przeddzień Wszystkich Świętych, ten zbiornik został zrestartowany i także tak też w tym momencie on ma równiutki rok. Także chciałem o tym wspomnieć. Myślę, że warto taką informację tutaj podać. Zbiornik ma rok, został zrestartowany. Jak pamiętacie, wtedy troszeczkę walczyłem z tym wszystkim, nie za bardzo potrafiłem jeszcze wtedy ogarnąć całą sprawę, jeśli chodzi o akwarystykę roślinną. Szczególnie na AquaSubstrate troszeczkę poległem na początku. Potem też to bywało różnie i przez ten ostatni rok ten zbiornik funkcjonował już naprawdę, naprawdę nieźle, czego myślę, że efekty już powoli widać. To, co się tutaj teraz wyprawia, jest już naprawdę dość satysfakcjonujące. Obecnie jakieś tam już wyklarowałem sobie tutaj dawki nawożenia. Światła jest coraz więcej, więc też mogę coraz to trudniejsze gatunki hodować i filtracja przez ten ostatni czas też się troszeczkę polepszyła. Ogólnie zbiornik zbalansowany, zbiornik no fajnie, fajnie ukształtowany. Widzimy tutaj głównie większość roślin, rośliny od dyfuzji, które mi wtedy przysłał. Dość fajnie się tutaj mają, dość fajnie rosną. Dość gruntowna przycinka była Limnofilia aromatiki, ona do kogoś powędrowała. To się być może dowiecie, jeśli dojdzie, jeśli nie dojdzie, no to trudno. Robię update przed kolejną przycinką. Zaraz biorę nożyczki i ciacham rotale. Widzimy tutaj fajna kula, taka dość solidna, masywna się z niej zrobiła i tu nie będę Wam ukrywał, to jest pomysł na przyszły aranż, który być może już za miesiąc, być może za półtora miesiąca. Myślę, że na pewno będę chciał w grudniu się z tym wyrobić. Plan jest otóż taki, aby, taki już myślę ostateczny plan, bo nie będę 100 razy tego zmieniał. Po jednej stronie, czyli tutaj w tym wypadku po prawej, taka właśnie góra rotali, jak najwięcej. Po drugiej stronie od lewej Limnophila aromatica, między tym Pogostemon erectus. No i gdzieś poupycham resztę tych roślin, czyli rotale bonsai, Alternate reinicki, Staurogyne repens, Rotala wallichii, No i oczywiście będzie parwula, będzie trawnik, a przynajmniej będę próbował robić trawnik. Także jeśli chodzi o obecne rośliny, no co tu można powiedzieć? Jeśli chodzi o te dwa łodygowce z tyłu, czyli rotale i aromatikę, to je ciacham bardzo regularnie do pnia, jak to się mówi. Bardzo szybko, fajnie odrastają. Ostatnio była też przycinka reszty roślin. Naprawdę poza rotalą Walici, która troszeczkę dogorywa. Ciężko mi tak naprawdę opisać jej stan, bo ani nie obumiera, ani nie jest jakoś nie rośnie jakoś zbyt dobrze. No zobaczymy, czy coś z tym będzie. Będę chciał przytrzymać do restartu, wtedy zobaczymy, czy coś nie będzie, czy nie będzie. <clears throat> Ponadto troszeczkę się Monte Carlo ruszyło, tutaj widać trochę ten trawniczek się ruszył. Ciacham go też praktycznie co tydzień, więc fajnie się zagęszcza, ale Monte Carlo raczej stąd wyleci. Choć no jeszcze zobaczymy, ale raczej wolę parwulę. Także ogólny plan, tak jak mówię, będzie to oczywiście zbiornik na ziemi. No, na miksie oczywiście będą tam pewnie i troszeczkę gliny, i torfu, i keramzytu, tak jak zawsze. Ja. Cóż, wody dalej nie testuję. Troszeczkę w tym nawożeniu ostatnio pokombinowałem. Ja powiem Wam szczerze, że się z tym nawożeniem bawię, jako że no tak mówię, nie testuję, zbiornik mnie w miarę idzie, dlatego też no, troszeczkę eksperymentuję tutaj z tymi nawozami. Stała dawka to jest regularnie podaję w tym momencie nawozy codziennie przez 6 dni, tak, nic się tutaj nie zmieniło. Natomiast jakie podaję i co i jak, no ja sobie to tak wykminiłem w tym momencie, że 1,5 ppm azotu, 2 potasu, karbo mniej więcej co drugi dzień, 2-3 naciśnięcia. Fosfor podaję bardzo, bardzo rzadko. Mikro na noc, też 3 naciśnięcia, tak, producent, 3 naciśnięcia, tak, producent podaje. I coś jeszcze, magnez też co jakieś 3 dni mniej więcej 0,25 ppm leję. I to jest chyba wszystko z nawozów. No jeszcze czasem żelazo całkiem osobno doleję.
I tyle. Cóż, ja się zbieram. Na razie kupię testy na azot, na fosfor i powoli będę tutaj sobie tą wodę testował i przez ten miesiąc jeszcze tutaj się przygotowywał do tego restartu. Chciałbym, żeby ta kolejna aranżacja to był znowu krok do przodu i znowu to troszeczkę poszło znowu w dobrą stronę. Przez ten ostatni rok wydaje mi się, że jakieś postępy tu zostały uczynione. Troszeczkę już tutaj się niektórych spraw nauczyłem. I tyle w zasadzie. Cóż. Także tak się prezentuje roczny zbiornik. Ale tak naprawdę większość z tych roślin to jest tutaj od niedawna, od kilku miesięcy. Także nie wiem, czy to nie jest czasem ostatni update przed tym restartem. No zobaczymy, czy coś będzie warte jeszcze nagrywania, czy nie. Na razie to tyle. Także trzymajcie się, cześć.